Cześć, ja jestem Wojtek, a to jest kanał Z prądem i dzisiaj jesteśmy na ostatnim dniu Electronics Show. Podobno największa impreza yy, elektroniczna w Polsce. No, na parkingu dużo ludzi, jak widać. No zobaczmy, co tam można zobaczyć, nie? Od razu przy wejściu mamy tutaj, proszę bardzo, mnóstwo stoisk z Chin. Bardzo lubię te stoiska, bo zawsze mają najciekawsze rzeczy.
Perfect, well-balanced result between function and portability.
Patrzcie, mamy na przykład składane drony w formie puszki.
Easily foldable, you can bring the laptop anywhere you want by naturally carrying it at your waist.
No nie wiem, czy to jest najwygodniejsze, ale no, jest jakiś pomysł, nie?
Forget.
To jest hit. Zakładacie na szyję i macie głośnik, który nosicie na szyi. Po co? Nie wiem, ale można. Jak zwykle na chińskich stoiskach jest bardzo dużo takiej elektroniki, wiecie, bardzo niskiego poziomu. Kabelki, silniczki, jakieś magnetyczne podłączenia. No oczywiście można ich użyć do budowy innych urządzeń, ale dla takich klientów jak ja, zwykły użytkownik, to, to nie jest tutaj za dużo rzeczy do obejrzenia. Chociaż jest trochę oczywiście, wiecie, jakichś klawiatur, czy jakichś innych rzeczy, głośników na szyję. Ale przejdźmy może do innej części, do innej hali, gdzie jednak jest trochę więcej konsumenckich rzeczy. Już tam coś na... krzyczą coś na, ze sceny. Zobaczmy, co tutaj widać. Jest stoisko Super Soco. O nich na pewno jeszcze będzie oddzielny film, e, ponieważ to jest jedna z najciekawszych marek, która weszła w marcu e, tego roku. I zainteresowali mnie, bo wreszcie są chyba jedynymi, którzy produkują mm, motor, który będzie odpowiednikiem motoru o pojemności sto dwadzieścia pięć, więc moc będzie jednak trochę wyższa i on będzie mógł jechać do tam dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, co jest dobrym zamiennikiem dla motoru, którym jeżdżę teraz, więc no, to jest jedyny upgrade, który mnie interesuje. No a są full elektryczne, więc myślę, że są ciekawe. Czy on to przeżyje? Uwaga. Sam bym się na maksa bał. Okej. Okej. Oj, oj. To się może źle skończyć, nie chcę tego oglądać. W ogóle elektrycznych sprzętów jest dużo. Różnego rodzaju hulajnogi, rowery, jedno, jakieś tam, kurczę, jed-, pojedyncze koła, <laughs> które są jednocześnie silnikiem. No bardzo dużo takiej elektromobilności, y, którą można wykorzystywać w miastach y, czy w mniejszych miejscowościach. E, faktycznie jest tego tutaj dużo i jest coraz więcej. Ja myślę, że to z roku na rok będzie coraz więcej tego typu różnych sprzętów, które pomogą nam się jakoś łatwiej poruszać po, po mieście.
Ale są też ciekawe produkty, na przykład sonar, który wrzuca się do jeziora, w którym mamy zamiar łowić ryby. Ciekawe. O, pamiętacie film o gadżetach na podróż? Pokazywałem wtedy wam taką kostkę, przedłużacz. E, zobaczcie.
Który? Który model?
Nie wiem, czy też dzisiaj też sprzedajecie, czy tylko prezentujecie?
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Jakaś promocja na też?
Promocyjne ceny.
No i oczywiście oprócz elektrycznych hulajnóg i rowerów i innego rodzaju rzeczy, no to mamy też tu, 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 tu Audi e-tron, e, czy inne samochody elektryczne. Tu są chyba wyścigowe, nie wiem, tak. E, są Range Rovery, które się ładują, a to są chyba hybrydy w ogóle. Mm, gdzieś powinna być Tesla, ale nie wiem. O, jest na przykład tutaj, proszę bardzo, Tesla, ale to jest model S akurat, nie trójka. E, no ale wiadomo. It's beautiful! Jest i on, model trzy. Co prawda już jest po Wielkanocy, ale Jezusek byłby dumny.
Które nie pozwalają mu spaść ani nic. tysiąc sześćset złotych dzisiaj na targu.
Bardzo ciekawym case'em są też firmy, o których prawdopodobnie nikt nie słyszał, takie jak, nie wiem, Tronsmart, pierwszy raz słyszę. I natomiast one się chwalą tym, że na przykład ich ambasadorem jest jakiś tam piłkarz, nie? Super, bardzo dobrze, udało im się dogadać. No i produkują na przykład głośniki, które są wodoodporne. No i tyle, nie? Jakby to, to jest ciekawy przykład tego, że nawet małe firmy próbują wydać naprawdę kupę kasy na marketing, a nadal niewiele o nich słychać, nadal mało kto wie w ogóle, że istnieje.
No i właściwie tyle. No, oblazłem tam właściwie wszystko. Zajęło mi to jakieś pół godziny. Oczywiście można siedzieć tutaj i, i spędzić aż cztery czy więcej godzin bez żadnego problemu, gdyby zatrzymać się na każdym stoisku i faktycznie obejrzeć, co tam jest i pogadać z tymi ludźmi, którzy chętnie opowiadają o tych swoich sprzętach. Ale ja już byłem wielokrotnie na tego typu targach i trochę, <laughs> trochę mi się to znudziło, bo po pierwsze co roku jest dokładnie to samo. Będą głośniki bezprzewodowe, będą jakieś tam kabelki właśnie, przejściówki, różnego rodzaju sprzęty. I no, tak obejrzysz, obejrzysz, popatrzysz. Zwykle nie ma nic, jakichś wiel- wielkich rewolucji, nikt nie pokazuje na targach tego typu, bo zostawia to sobie zawsze na swoją własną konferencję, żeby coś takiego pokazać. No rzeczywiście, był, była Tesla Model trzy, którego wcześniej no, w Europie bardzo rzadko można spotkać, więc tutaj rzeczywiście można było troszeczkę bliżej ją zobaczyć, ale nie miałem cierpliwości, żeby czekać w kolejce, <laughs> aż faktycznie mnie y, troszeczkę bliżej wpuszczą. No, ale no, wiecie, tak jak jesteście zajarani technologią, albo, i to wydaje mi się, że akurat do tego targi się bardzo przydają. Jeżeli szuka, jesteście dystrybutorem i szukacie sprzętu, który moglibyście sprzedawać tutaj właśnie, na przykład wśród dostawców z Chin, to to jest bardzo dobry moment, bo rzeczywiście mm, można tu znaleźć no, dość dużo różnego rodzaju producentów, no na przykład kabli, czy jakichś dziwnych przejściówek, e, czy na przykład, nie wiem, głośników Bluetooth, które można, którym można przykleić swój własny logotyp i, i sprzedawać je w ten sposób. Także rzeczywiście, jeżeli chodzi o biznes, yy, to można tu znaleźć iluś tam klientów yy, i producentów tego, co moglibyśmy sprzedawać tu na miejscu. Ale tak dla zwykłych użytkowników, no, można się przejechać na elektrycznym motorze, czy skuterze, czy yy, hulajnodze i poczuć, że to jest właśnie sprzęt, który chcę właśnie koniecznie kupić. Yy, więc jest kilka atrakcji na pewno. Yy, ja już chyba jestem za stary na takie rzeczy. To tyle. Dziękuję. Trzymajcie się, dajcie suba yy, i widzimy się next time. Pa!